Witam Was w kolejnym odcinku z serii kursów przygotowujących do ASP. Dzisiaj zajmiemy się rysowaniem modela, czyli człowieka. Przy rysowaniu człowieka, tak jak przy rysowaniu martwej natury, bardzo ważne są proporcje i mierzenie. Opowiem Wam o nich dokładniej już na samym rysunku, a w innym odcinku opowiem Wam dokładnie, jak narysować portret. Dzisiejszy rysunek wykonamy węglem i zaraz powiem Wam, jakie są rodzaje węgla i jak będziemy ich używać. Istnieją różne rodzaje węgla i zaczniemy sobie od węgla drzewnego, który dobry będzie do szkiców. Może być w takiej pałeczce albo w czymś takim. Ja preferuję osobiście ten. Są też jeszcze cieńsze pałeczki, ale akurat ich tutaj nie mam. Następny mamy węgiel taki do robienia szczegółów. To jest węgiel w ołówku. On jest bardziej czarny niż węgiel drzewny i mniej się rozmazuje. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Istnieje też taki węgiel prasowany w pałeczce. Te pałeczki są normalnie dłuższe, tutaj akurat ta jest złamana. On nie jest specjalnie ciemny i można go ewentualnie włożyć do kubusia, o którym mówiłam w poprzednim odcinku. I mamy też węgiel w takiej kostce. One zazwyczaj są w trzech rodzajach. Jest węgiel miękki, który jest czarny, taki najbardziej czarny. Węgiel o średniej twardości i twardy. Twardy jest najjaśniejszy, średni jest średniej ciemności. Zaczynamy od węgli jasnych, które będzie się dało w miarę zmazywać gumką chlebową albo gumką tutaj w ołówku, a potem na koniec przejdziemy do tych najciemniejszych węgli. Teraz przejdziemy do rysowania modela. Pokażę Wam, jak działa węgiel przy robieniu szkicu i w jaki sposób szkicujemy ciało człowieka. Dobrze, to zanim zaczniemy szkic, najpierw wytłumaczę Wam, jakie są proporcje w człowieku. Najważniejsza rzecz to u dorosłego człowieka głowa powinna się mieścić 8 razy w ciele. Czyli to jest to, co tu jest. Mamy głowę. Możecie sobie zacząć od narysowania właśnie takiej linii, podzielić ją na 8 części i rysujemy głowę, szyję jako takiego ludka. Mamy tutaj tułów. Ponieważ my będziemy rysować kobietę, to od razu zrobiłam tutaj biodra troszkę szersze. Więc mamy biodra.
Można to dokładniej wyrysować. Nóżki możemy zacząć od linii, gdzie kolano, znowu linia w dół i gdzie stopa. Stopy tutaj akurat zrobiłam u niej takie skierowane w dół, nie na wprost. I wyrysowujemy sobie uda, kolanka można zaznaczyć, łydki, kostki i delikatnie stópki. Bez dokładniejszego wyrysowywania na razie. Na czymś takim już moglibyśmy narysować człowieka. Wiadomo, tam każdy może wyglądać troszkę inaczej. Może być osoba grubsza, chudsza, wyższa, niższa, ale to są takie złote proporcje. Jeszcze tutaj ramionka by doszły, rączki. Ręce raczej jak stoimy, to kończą się gdzieś na udach. Łokcie zazwyczaj jak talia. No i mamy takiego człowieczka. Nasza dziewczyna, którą dzisiaj będę rysować, siedzi na krześle, dokładnie na stołku i u niej już ta głowa będzie się mieściła w ciele mniej niż 8 razy. Dokładnie, tak jak możemy sobie wyciągnąć rękę, zmierzyć wielkość głowy i przejść w dół, ile razy nam się głowa zmieści. Tutaj ja wyliczyłam, że to będzie 6 razy, więc mogłabym sobie narysować taką linię, podzielić na 6, mniej więcej równo, raz, dwa, trzy, cztery i zacząć wyrysowywać tego człowieka. Czyli to jest szkic. Robię sobie głowę. Gdzieś tutaj widzę szyję i ona ma głowę w dół, jest delikatnie pochylona, więc ramiona, jak sobie zmierzę, wypadną u niej tutaj na wysokości mniej więcej brody. Czyli tak jak tutaj mam brodę, to już tutaj zaczynam sobie szkicować ramiona. Zaraz można wyrysować, jak one spadają. Tutaj to spada troszkę bardziej. To drugie jest trochę wyżej, ponieważ ona trzyma inaczej ręce. I lecę w dół. Na tej wysokości widziałam, że ona będzie miała dłonie, więc mogę tutaj delikatnie wyrysować jedną dłoń, delikatnie wyrysować drugą.
Ten szkic nie musi być bardzo dokładny, ale fajnie by było, jakbyśmy już na nim złapali proporcje. Tutaj na jej twarzy jest chusta, żeby był też element martwej natury. Tu gdzieś będą włosy. Ta część tutaj to twarz. Tutaj znowu chusta. Pod łokciem przechodzi przez rękę. Tutaj drugi łokieć jest trochę bardziej pod kątem, więc rysujemy tutaj tą rękę w skrócie. I więcej będzie tutaj tkaniny. Zaraz pod łokciami, czyli na wysokości naszej trzeciej linii, zaczynają się spodnie. Więc kończę bluzę taką mocniejszą kreską. Dorysuję sobie jeszcze trochę tej tkaniny. Zaznaczam kolano. Na podobnej wysokości drugie kolano. Tutaj to kolano powinno być troszkę dalej niż łokieć. Tutaj ponad mnie tylko chustka będzie wystawać. I w dół spodnie. Tutaj wyszła mi troszkę większa niż to, co zaznaczyłam, ale to nie szkodzi. Tak, czyli ta nóżka tutaj do środka, pod kątem. Tu gdzieś będzie tylko but jeszcze. I ten but dalej. Patrzymy, pod jakim kątem on jest na podłodze.
Czy zgadza się mniej więcej, jak one są do siebie? Mniej więcej się zgadza. Szkic możecie też robić tym węglem drzewnym. Wtedy można od razu troszkę pocieniować. Czyli mogę tutaj zaznaczyć te ciemniejsze miejsca. To tutaj już jest prawie końcówka szkicu, tylko jeszcze troszkę tkaniny, jak ona się układa za butami. I tak naprawdę szkic jest gotowy. Tak jak mówiłam, nie musi być idealny. Jest to wszystko delikatnie rozrysowane na szybko. 10-15 minut. Max. Nie dłużej. Dobrze, to przechodzimy już do takiego poważniejszego cieniowania. Tutaj zrobiłam mniej więcej buty, spodnie. I teraz te linie, które gdzieś są za mocne, mogę sobie w międzyczasie wycierać gumką. Czyli jeżeli tutaj zbyt dużo węgla jest, to biorę i przecieram gumką. I tak samo będę cieniować spodnie na przykład, żeby tutaj były jaśniejsze. I to albo tą gumką w ołówku, ona wtedy da ładne linie, albo gumką chlebową, która zbierze więcej tego węgla. Czyli w ten sposób wydobywamy światło. Nakładamy sobie węgiel plamami i światło wydobywamy gumkami. Praca z węglem to zawsze jest też praca z gumką. Ewentualnie na ciemniejszej kartce można pracować z białą pastelą. Zacznę sobie teraz wyrysowywać twarz. Potrzebuję zaznaczyć, ile ona będzie miała czoła. Gdzieś mniej więcej tu będę zaczynać brwi. I też zaznaczam to na początek cieniami, czyli przyciemnię sobie tą część. Zaznaczę, gdzie będą usta na środku, nos i od nosa mogę przejść wyżej do oczu.
I tutaj też przecieram. I teraz jeżeli chcę rozjaśnić kawałek, to mogę to zrobić gumką. Tutaj na przykład do wytarcia będą te wszystkie linie, bo one są zbyt mocne, ale na razie jeżeli je wytrę, to nie będzie ich zbytnio widać. Głównie wydobędzie mi tą jasną tkaninę ciemniejsze tło. Czyli jak zrobię ciemniejsze tło, to wtedy dokładnie będę tutaj wycierać te linie. I wracam do twarzy. Delikatnie zaznaczam oko. Dokładniejsze proporcje twarzy wytłumaczę Wam w odcinku, w którym będziemy robić tylko portret. Wtedy zrobimy portret taki duży na całą kartkę. Tutaj w tym momencie ta twarz jest na tyle malutka, że ciężko by było to wytłumaczyć. Ale taka jedna ważna rzecz, to oczy powinny być takiej szerokości, jak tutaj nos. Czyli oko i ta część pomiędzy oczami powinna być taka sama.
No tak, pozostało teraz dokończenie cieniowania tego wszystkiego, czyli jeszcze tutaj troszkę trzeba poróżnicować tą tkaninę, dodać na pewno jakieś ciemne tło z tyłu, wtedy ta tkanina tutaj będzie bardziej nam świecić. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Czyli to będzie coś takiego. Dodajemy sobie ciemne tło, może być jeszcze ciemniejsza podłoga. Wtedy ta postać wyjdzie nam do przodu i rysunek będzie gotowy. Tutaj ze względu na to, że robiłam to na małym formacie, to dłonie nie są idealnie dokładne, ale do samych dłoni również jeszcze dojdziemy. Więc dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do zobaczenia efektu końcowego. Rysunek został skończony. Zobaczcie, że tutaj ciemne tło wydobyło nam ładnie tą jasną tkaninę. Twarz też jest delikatnie zrobiona. Ogólnie przy pracach węglem to wszystko nie jest aż tak dokładne jak przy ołówku, więc bardziej działamy gestem, tak jak tutaj ta bluza delikatnie jest zrobiona, czy zobaczcie te rączki, czy chociażby jeżeli widać tej jak czoło jest wytarte. Wytarłam też trochę spodnie i możecie zauważyć, że te spodnie i buty są jakby trochę bardziej brązowe niż reszta rysunku. Więc stało się tak, ponieważ użyłam tutaj innego węgla. Węgle mogą mieć różne odcienie, niektóre są zimniejsze, tak jak te tutaj, a inne właśnie troszkę cieplejsze. Stąd te spodnie wydają się też być troszkę bliżej nas. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do śledzenia nas na Instagramie, Facebooku i subskrypcji tego kanału. Pamiętajcie jednak, że kursy internetowe to nie to samo, co nauka w szkole rysunku. Każdy początkujący artysta potrzebuje czasami pomocy kogoś bardziej doświadczonego. Dlatego zapraszamy do naszej szkoły Sealart.